Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiejszy odcinek powstał dzięki Wam i Waszym komentarzom, w których prosiliście mnie o przygotowanie materiału na temat tui i ich szkodliwości. Temat szkodliwości tui jest często podnoszony przez wrogów tui, którzy chcieliby się ich pozbyć z naszego środowiska, z naszego otoczenia i uważają je za źródło wszelkiego zła i brzydzące nasze ogrody rośliny. Czy ma to sens i jaki związek mają tuje i szaleństwo Van Gogha? O tym opowiem Wam w tym odcinku. Zapraszam. Na wstępie chciałem powiedzieć, że ten kanał nie jest sponsorowany przez żadną Big Pharma ani innych potentatów, którzy chcieliby zawładnąć waszymi umysłami. W przeciwieństwie do tego, co spotykam w komentarzach pod tematami dotyczącymi roślin szkodliwych i inwazyjnych, nikt mnie taki nie sponsoruje. Jedynymi sponsorami są patroni, którzy wspierają mój kanał, za co bardzo Wam dziękuję, drodzy patroni, oraz od niedawna też osoby, które kupują mi kawy jako podziękowanie. Więc jak już mamy to wyjaśnienie za sobą, to przejdźmy do tematu odcinka, którym są tuje. A tuja to określenie, które obejmuje sobą nie jeden rodzaj nawet i nie jeden gatunek roślin, a dwa rodzaje, bo są zarówno żywotniki, jak i bioty. O tym Wam powiem za chwilę i wyjaśnię, czym się od siebie różnią. Żywotnik zachodni jest rośliną występującą na wschodnim wybrzeżu Ameryki, no ale dla nas cała Ameryka jest na zachodzie, więc ta nazwa zachodni i tak ma sens. Jest to roślina bardzo długowieczna, żyjąca nawet do 1000 lat, przez co jest najstarszą rośliną rosnącą tam teraz w lasach. Natomiast żywotnik olbrzymi występuje na zachodnim wybrzeżu Ameryki od Alaski aż po Kalifornię. I on wygląda inaczej, pokażę Wam zdjęcia. Trzecią tują jest biota wschodnia, która wcześniej nazywała się żywotnikiem wschodnim i występuje ta roślina w Korei, Chinach oraz na wschodnich krańcach Rosji. Różni się również, pokażę Wam też zdjęcia, ale jak już mamy omówione to, skąd pochodzą tuje, to teraz przejdźmy do tui, które rosną w Polsce. W naszym klimacie tuje nie są tak długowieczne jak w swoim rodzimym klimacie i nie dożywają na pewno 1000 lat, przez co są roślinami, które często trzeba wymieniać, zastępować, no bo po prostu wypadają, usychają. Przez co są czasami takie żywopłoty, w których brakuje co drugiego drzewa i nie wygląda to już tak atrakcyjnie. Natomiast tuje bardzo łatwo się rozmnaża wegetatywnie, bez dużego nakładu pracy, w zasadzie można szybko je namnożyć, one sobie rosną i po kilku latach już nadają się na sprzedaż, przez co są bardzo popularne w szkółkach ogrodniczych i w marketach budowlanych, a poza tym tak nieduży koszt za jedną roślinę, która rośnie dość szybko, jest zimozielona, sprawia, że jest to roślina bardzo popularna w naszych ogrodach, służąca do tego, żeby odgrodzić się od sąsiadów, od ulicy czy od czegokolwiek. Niestety, tak jak wspomniałem, nie jest to roślina wieczna i nawet długowieczna w naszym klimacie. Wiadomo, że zdarzają się osobniki, które żyją dłużej, jednakże często widać to, że już nawet młode rośliny po prostu wypadają i trzeba je zastępować. Ale nie to, czy ona jest długowieczna, jest tematem tego odcinka, a to, czy jest szkodliwa. Odpowiedź to i tak, i nie. Otóż w tujach występuje tujon, który jest ketonem terpenowym, jest substancją, która jest neurotoksyczna.
Ale ta substancja nie występuje tylko w tujach, choć od tui tak jakby wzięła swoją nazwę, bo występuje też w wielu innych roślinach, których używa się w ziołolecznictwie i które można kupić w aptece. Dlatego to nie jest tak, że tuja jest jedynym nośnikiem tego tujonu i ona jest źródłem całego zła. Oczywiście tuja może uczulać i są osoby, które są bardziej wrażliwe na jej działanie i nawet potarcie gałązek może spowodować u nich reakcję alergiczną, wysypkę i tak dalej. Dlatego poleca się zakładanie rękawiczek do obsługi tui, do obcinania ich i wyrzucania gałązek i tak dalej. Sam zresztą też w sumie mam takie doświadczenia, że to jednak działa trochę tak uczulająco, podrażniająco na skórę, jak się z tymi tujami dużo obcuje. Jeszcze jedna ważna sprawa, jeśli chodzi o przycinanie tui i ich kompostowanie na przykład. Otóż tuje przez to, że zawierają żywicę oraz tujon, mocno spowalniają tempo kompostowania wszystkiego, co jest w kompostowniku. Dlatego warto jest je kompostować osobno. Poza tym one mocno zakwaszają ziemię, więc jeżeli chcecie na przykład nawóz do roślin takich, które lubią kwaśną ziemię, na przykład rododendrony czy azalie, no to warto sobie te tuje kompostować osobno. One będą się dłużej rozkładać i nie będzie to spowalniało ogólnego kompostowania innych rzeczy, a poza tym uzyskacie dzięki temu kwaśne podłoże, kwaśny nawóz taki dla roślin, które lubią po prostu kwaśną ziemię. Jeżeli macie zbyt zasadowe podłoże u siebie w ogrodzie, to też może być dobre rozwiązanie. W internecie można znaleźć różne informacje na temat zatruć tujami i nie jest to kłamstwo. Otóż można zaszkodzić sobie zjadając tuje. No nie wiem, kto miałby takie pomysły. Myślę, że głównie dzieci i właśnie spotkałem się z taką publikacją na temat dziecka, które zjadło gałęzie tui i zostało od razu wysłane do szpitala, gdzie miało objawy zatrucia, podrażnienia układu oddechowego i tak dalej. Ale dziecko przeżyło i ostatecznie no, nie było większych problemów. Drugim przypadkiem, który też widziałem opisany, który też u nas w internecie można znaleźć, to są konie, które zostały zatrute, zjadły wysypane gdzieś tam na pastwisku właśnie ścinki takie tui, które były przycinane i no, nie przeżyły tego chyba z 11 koni. Więc nie jest to tak, że ta roślina jest zupełnie niegroźna. Natomiast jeżeli będziemy ją traktować tak jak inne rośliny ozdobne, czyli nie jeść, nie przygotowywać z niej żadnych naparów i tak dalej, no to jest to roślina, która nam nie zaszkodzi. Zatem jeśli chodzi o szkodliwość tui, to ona jest możliwa, natomiast muszą do tego nastąpić specjalne okoliczności, czyli na przykład spożycie tej tui, której no, nie spożywamy, a żeby do tego doszło, no to muszą nastąpić specjalne okoliczności, więc może to spotkać raczej dzieci albo zwierzęta, które nie są świadome zagrożenia. Ale tuje nie są szkodliwe dla wszystkich zwierząt, bo na przykład zwierzyna płowa zjada młode pędy, młode gałązki tui i u nas, i też w Ameryce, więc nie wszystkim to szkodzi. Ale jak już mówimy o tym tujonie i o tym, że on jest szkodliwy, to chciałbym Wam powiedzieć też o tym, W czym on również występuje i jak dużą karierę kiedyś zrobił i w sumie nadal robi tujon i rzeczy, które go zawierają. Więc przejdźmy do tej historii o tujonie i o Van Goghu i o wszystkim z tym związanym. Otóż tujon występuje nie tylko w tui, a również na przykład w bylicy piołun, czyli w piołunie. Występuje też w szałwi, występuje też we wrotyczu, a te zioła są już bardzo popularne, przecież nawet w kuchni szałwia, a wrotycz na przykład na odrobaczanie. I można kupić sobie wrotycz w aptece. Można kupić też, nawet słuchajcie, można kupić w aptece lek ziołowy, który zawiera w sobie wyciąg z żywotnika zachodniego, czyli z tui. Ten lek zawiera też echinacea i jeszcze coś tam. Generalnie jest to lek taki przy obniżonej odporności, przy przeziębieniu. Więc to nie jest tak, że ta tuja zabija. No bo tak jak wszystkie lekarstwa, w nieodpowiedniej dawce zaszkodzi, a w odpowiedniej dawce może pomóc. Ale tak jak sami widzicie, ten tujon nie występuje tylko w tujach, a też właśnie w innych roślinach, które są dużo łatwiej dostępne i można by je znaleźć na łące i zjeść i się zatruć albo się nimi leczyć. Bo to nie jest tak, że ja jestem wrogiem ziołolecznictwa, absolutnie to nie o to chodzi, bo czasami też widzę takie komentarze, to nie jest tak. Po prostu uważam, że żeby leczyć się w jakikolwiek sposób, trzeba mieć na ten temat jakąś elementarną wiedzę i nie robić tego na zasadzie zabobonów, tylko rzeczywiście wiedzieć, co jak działa i co może z czymś również wchodzi w interakcję i powodować różne problemy, a nie tylko te pożądane skutki. Dlatego chciałbym Wam opowiedzieć o tym tujonie, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa historia i spędziłem niejedną noc czytając różne rzeczy na temat właśnie tujonu i na temat piołunu i tak dalej wrotyczu. Więc przejdźmy do absyntu. Absynt chyba wszyscy znamy, w sumie w temacie tego kanału zielony. Absynt jest alkoholem, który zyskał dużą popularność i sławę w XIX i XX wieku za sprawą artystów, którzy się nim odurzali. Absynt jest gorzkim alkoholem, który zawiera w sobie zioła i właśnie między innymi bielicę piołun, przez co zawiera również tujon. I ten tujon stał się bardzo kontrowersyjną sprawą, która sprawiła, że później absynt był zabroniony. Początki popularności absyntu były powiązane z tym, że do Europy dostały się mszyce filoksera, które spowodowały ogromną plagę, która strawiła mnóstwo winnic i spowodowała, że Europa nagle była w kryzysie, jeśli chodzi o produkcję wina, no bo większość winorośli po prostu była przez te mszyce zniszczona. Te mszyce dostały się do nas z Ameryki A wszystko przez to, tutaj jest przykład na to, jak pozornie niewielka zmiana może wprowadzić wielkie zamieszanie i zmienić zupełnie świat. Otóż wprowadzenie statków parowych przyspieszyło podróże z Europy do Ameryki, a z Ameryki przywożono do Europy winorośle. I na tych winoroślach wiadomo, że były różne szkodniki. Wtedy nie było kontroli fitosanitarnej tak jak teraz. No, gdyby była, to może świat by wyglądał inaczej. No ale wracając do filoksery, czyli tej mszycy, która występuje na winoroślach, chodzi o to, że przez to, że wcześniej podróż statkiem trwała długo, to ta filoksera zdążyła wyginąć, zanim dotarła do Europy. A później, jak już spopularyzowano podróże statkami parowymi i ta technologia została udoskonalona i pozwalała na to, że te statki pływały szybko i już nie tak awaryjnie, zaczęto na nich sprowadzać również te winorośle i dużo krócej to trwało, przez co przetrwały szkodniki, które były na roślinach. No i w efekcie w 1863 roku zaobserwowano w Awinionie dziwne obeschnięcia liści na winoroślach, które na początku bagatelizowano, ale w ciągu kilku lat ta plaga zaczęła obejmować coraz to nowe tereny Francji i nie tylko Francji, bo później też rozpanoszyła się w zasadzie w całej Europie. Do Polski podobno nie dotarła, ale Czechy, Słowacja już tak, Grecja, Portugalia, no wszyscy dostali. W zasadzie z tego co czytałem, to jedynym krajem, który produkuje dużo wina i nie był objęty tą epidemią, <laughs> było Chile. No ale przez to, że ta filoksera się tak rozpanoszyła i zaczęła zabijać winorośle, to nie było wina. No i trzeba było coś pić, a zwłaszcza artyści musieli coś pić, bo przecież na trzeźwo by nie tworzyli. Dlatego zaczęto szukać jakichś substytutów tego wina, czegoś, co można by tak sobie fajnie pić. No i padło na absynt. Dlatego, że absynt jest alkoholem takim trochę tajemniczym, trochę magicznym. Trzeba go pić w odpowiedni sposób, to jest cały rytuał. Przez to, że absynt jest taki gorzki, no to trzeba było go pić z cukrem, a ten cukier dodawało się taką specjalną łyżeczką w kostkę cukru nasączoną absyntem się podpalało albo przelewało się wodę. Piło się to rozcieńczone oczywiście, bo absynt ma 70% około, więc to jest, wiecie, prawie jak podwójna wódka. Dlatego było to dużo mocniejsze niż wino, którego wcześniej pito dosyć dużo. Więc myślę, że cała noc picia absyntu dawała jednak trochę więcej procentów niż picie przez całą noc wina. Ale oprócz procentów ten absynt zawiera również tujon. I ten tujon obrósł wtedy legendą. Mówiło się o tym, że on tak działa pobudzająco, halucynogennie, że ma się potem wizję i tak dalej. Czy była to prawda? Badania pokazują, że absynt, który produkowano wówczas, zawiera mniej więcej tyle samo tujonu, co ten obecnie, przez co łatwo można stwierdzić, że ten absynt pity aktualnie nie powoduje takich wizji, więc tamten też ich nie powodował. Rzeczą, która powodowała tę wizję, było po prostu wysokie stężenie alkoholu.
Bo 70% to jednak 70%, słuchajcie, no nawet trochę rozcieńczone to i tak jest bardzo silny alkohol, który spożywano w zasadzie no, codziennie. Przynajmniej w przypadku na przykład Van Gogha. Absynt stał się bardzo popularny, no i wiadomo, że ta wysoka zawartość alkoholu powodowała też różne problemy, no bo ludzie jednak pod wpływem alkoholu robią różne rzeczy. Doszło do pewnej tragedii w Szwajcarii, gdzie mężczyzna zabił swoją żonę i dzieci, zamordował po prostu całą rodzinę pod wpływem absyntu. I czy było to pod wpływem absyntu w domyśle tego tujonu, czy było to po prostu pod wpływem alkoholu, tak jakby się urżnął czymkolwiek innym. Jakby nie było, to spowodowało to, że w jednym z kantonów Szwajcarii zabroniono spożywania absyntu, a to spowodowało, że później efektem takiego domino szło to dalej w kolejnych krajach i w kolejnych kantonach w Szwajcarii, potem we Francji też zabroniono, no i generalnie w Europie, w Ameryce stopniowo tam również wprowadzano ten zakaz. Przez co absynt stał się po prostu alkoholem, który jest tylko w podziemiu, w szarej strefie, nielegalnym. Powstała nawet taka jednostka chorobowa jak absyntyzm, która miała właśnie być związana ze spożywaniem absyntu w dużych ilościach, co doprowadzało do takiego delirium, tylko tak naprawdę to wynikało po prostu z nadużywania alkoholu i skutków ubocznych jego odstawienia, a nie ze spożywania absyntu jako absyntu, bo tak samo można by z każdym innym alkoholem wymyślić sobie osobną jednostkę chorobową od spożywania wina albo od piwa. Ale ten termin był na tyle nośny, że spowodował zabronienie sprzedaży i spożywania absyntu w wielu krajach europejskich i w Ameryce. Ten stan rzeczy trwał długo, jednakże w tej chwili wszystko to wróciło już do normy i tak naprawdę nie ma to już zastosowania. Koronnym przykładem szkodliwości absyntyzmu jest Vincent van Gogh, który rzekomo z powodu właśnie spożywania absyntu zapadł w chorobę psychiczną, która spowodowała samookaleczenie, a ostatecznie samobójstwo, chociaż no jak już wcześniej powiedziałem, nie było to tak naprawdę spowodowane spożywaniem absyntu jako takiego, a przez to, że spożywał po prostu alkohol w dużych ilościach i później miał delirium. Tak samo zakładano, że może przez to, że on spożywał ten absynt, to miał taki obraz świata, te żółte takie plamy wokół różnych obiektów. Jednakże osoby, które spożywały tujon w dużych ilościach, zaprzeczają i mówią, że to nie ma nic wspólnego, to po prostu musiał być taki jego specyficzny styl.
Natomiast jego historia i tragedia spowodowały, że ten obraz osoby spożywającej absynt utrwalił się tak w ludzkiej świadomości i dopiero niedawno przywrócono możliwość spożywania absyntu w Ameryce. No w Europie również jest, jednakże zgodnie z unijnymi normami tujon nie może być dodawany do żadnych produktów spożywczych, może występować jedynie jako składnik występujący w ziołach, które po prostu ten tujon zawierają. Dlatego jest dozwolony absynt i inne substancje zawierające tujon, na przykład wyciągi z szałwi. Wrotycz również jest dostępny i można nim obracać, jednakże trzeba się liczyć z tym, że nie może tego tujonu być więcej niż 35 mg na kilogram takiego gorzkiego napoju alkoholowego. Zresztą dozwolona zawartość tujonu zmienia się w zależności od tego, jakie jest stężenie alkoholu w danym napoju. Ale jeśli chodzi o tujon i jego działanie, to najważniejsze jest to, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że jest on przeciwieństwem depresantów. Ale depresantów nie w sensie takim, że coś powoduje depresję, tylko powoduje wyciszenie układu nerwowego. Substancje, które są używane przez ludzi jako depresanty, to używki typu alkohol, typu barbiturany, czy na przykład muscymol zawarty w amanicie. Substancje, które wpływają na nasz układ nerwowy wyciszająco, uspokajająco. Natomiast tujon jest substancją, która jest przeciwieństwem tych depresantów i ona powoduje pobudzenie, ekscytację i generalnie działa neurotoksycznie w dużych ilościach, no bo układ nerwowy może ulec uszkodzeniu przez nadużywanie substancji zawierających tujon. W naszym organizmie jest substancja, która naturalnie reguluje nasz poziom pobudzenia lub wyciszenia. Jest to GABA, czyli kwas gamma-aminomasłowy. No i tujon właśnie działa w taki sposób, że przyłącza się do receptorów GABA w komórkach nerwowych, czyli tak jakby podszywa się pod nią, ale nie działa tak jak ona, tylko wręcz przeciwnie, czyli uniemożliwia wyciszenie się komórkom nerwowym i doprowadza do ich tak jakby przegrzania. Więc tak jak powiedziałem, GABA, czyli ten kwas gamma-aminomasłowy, działa na nasz organizm jak taki naturalny hamulec, który nie pozwala po prostu nam za bardzo tego układu nerwowego eksploatować i nie pozwala na to, żeby on się przeciążył. Ale jak dodamy do tego wszystkiego jeszcze tujon, który jest antagonistą GABY, to jest tak jakbyśmy sobie linki hamulcowe trochę poprzecinali, bo GABA już nie może działać tak skutecznie, dlatego że część receptorów właśnie tego kwasu, tej GABA, jest zablokowana przez tujon. Przeciwieństwem tego są wszystkie depresanty, o których mówiłem, czyli substancje, które działają wyciszająco na nasz organizm, ale one też nie są dla nas zdrowe, dlatego że wszystkie te depresanty powodują, że nasz organizm przyzwyczaja się do tego poziomu wyciszenia i nie jest w stanie go osiągnąć już swoimi naturalnymi substancjami. Dlatego Heroina, dlatego opioidy ogólnie, dlatego właśnie barbiturany są bardzo uzależniające, dlatego że nasz organizm jak już zazna tego stanu, to później naturalnie swoimi własnymi środkami nie jest w stanie tego zapewnić, a cały czas tego pragnie. No i w ten sposób rozwija się właśnie uzależnienie fizyczne, które polega na tym, że nasz organizm potrzebuje zewnętrznego źródła tych depresantów, które wyciszą, uspokoją układ nerwowy, bo inaczej jest on stale pobudzony. Tak samo stale pobudzony jest przez tujon, jednakże można to niwelować przez podanie, no na przykład właśnie zobaczcie alkoholu, który jest w takim absyncie, jest mieszanka zarówno substancji, która pobudza, jak i substancji, która wycisza. I to jest bardzo złudne i przeciążające nasz organizm, bo to nie jest ani jedno, ani drugie nie jest dla nas dobre i nie jest naturalne, a jednocześnie organizm też później ma zaburzenia produkcji na przykład GABA przez nadużywanie substancji, bo jednak ta GABA się kończy kiedyś i jeżeli mamy za duże obciążenie układu nerwowego, to po prostu mamy puste zbiorniki, bo ona tak naprawdę się utrzymuje w takich wokół synaps, w specjalnym miejscu jest przechowywana i w momencie, kiedy następuje sygnał, to ona zostaje wydzielona i uspokaja układ nerwowy. Jeżeli mamy za dużo tych bodźców, to wtedy nasz układ nerwowy już po prostu ma pusty bak i nie ma się czym wyciszyć. Zatem podsumowując, szkodliwość tujonu jest tematem gorącym już od XIX wieku, wtedy za sprawą absyntu, teraz na przykład za sprawą tui. Jednakże sprowadza się to wszystko do tego, że każda substancja w złej dawce jest szkodliwa, a w innej dawce może być lecznicza i przydatna. Dlatego nie warto absolutnie bać się tui, chyba że jesteście dziećmi albo na przykład osobami w ciąży, które chciałyby sobie zjeść trochę gałęzi tui w ramach jakiejś zachcianki, no to tego nie polecam. Natomiast ogólnie można tę roślinę bez obaw uprawiać w ogrodzie. Poza tym, że sąsiedzi będą się oburzać, to nic złego nie powinno się wydarzyć. Jeśli chodzi o Van Gogha, no to nie udało się udowodnić, żeby to absyntyzm spowodował jego problemy psychiczne, raczej były one na innym podłożu, a najwyżej alkohol mógł spowodować ich zaostrzenie. No i to tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję patronom, którzy wspierają mój kanał. Dziękuję również tym, którzy ostatnio postawili mi kawę. A poza tym zachęcam Was do obejrzenia również innych odcinków na temat roślin groźnych, które są w osobnej playliście. A chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że niedługo zakwitnie mi pawonia, z czego się bardzo cieszę. Nigdy jeszcze mi nie kwitła, więc czekamy. No i to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.